Vlogmas dzień 15.
It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times.
Tu. Czekaj, ja ci zrobię dziurkę, a ty sobie otworzysz. Ciężko? O nie, udało się. Co to?
Nic?
A to pewnie spadło, to pewnie wpadło tutaj gdzieś. To zaraz znajdziemy, wiesz? Bo to pewnie wpadło tam gdzieś. No patrzcie, nie ma nic. Ale to pewnie wpadło tam z boku. Dobra, zaraz zobaczymy. No to zaraz zobaczymy.
Teraz? 16.
16. Tutaj.
Chyba chodzić znowu. Dobra? Chodź! Oh my gosh, nie ma.
Pokaż.
Nie. Ej, możemy to...
Przyczepić. Czekajcie.
O, masz tu. Tutaj.
No to zaczep sobie. Hej. Słuchajcie, my już jesteśmy w podróży, jest 6 rano, a my już jesteśmy w podróży. Wszyscy już są obudzeni.
A kalendarz?
Juanito je.
A kalendarz?
Uwaga. No.
Wezmęśmy?
Który?
A ten papa chciał.
Nie, ale tata ma swój. Papa Charlie ci kupi, mówił. Tak.
No, on nie wie.
On, to ja mu powiem. Nie zmieścił się nam do auta.
A.
No, i ja dostanę medal Matki Roku. Jest godzina 6 i Juanito, co jesz?
Hot dog.
Hot doga. Brawo.
Nog een keer dan.
Dla mamy. Będę matką roku?
Hè?
<laughs> Ehe. Dobra, tak królewna też po śniadanku już, więc lecim.
E. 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 E.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But This year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand.
Już jesteśmy, słuchajcie, prawie, prawie w Holandii. Ekipa ogląda bajki i gra. Druga ekipa w czapach. A tu najmniejsza ekipa siedzi na kocykach.
You and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do.
Zoe! Przyjechałeś do babci?
Ja.
Vlogmas dzień 16. Słuchajcie, już jest godzina, czekajcie, 9:30. My jedziemy po Juanito, bo on spał oczywiście u tatusia. Zobaczcie, co my do Holandii przywieźliśmy. Śnieg, słuchajcie, dzisiaj pierwszy raz spadł śnieg i naprawdę jest go sporo, więc przywieźliśmy go z Polski. Super, bo się martwiłam, że tu nie będzie śniegu. A zobaczcie, jak świątecznie, jak biało. My jedziemy teraz po Juanito, a później jedziemy do Niemiec, do mojego brata. Okej. Okay. Także ta mała już prawie przysypia. Pierwsza noc my spaliśmy super. W sumie spaliśmy dobrze, mała też tak w miarę dobrze spała, się obudziła po prostu na jedzenie. I później do 5:15, ale no to jest normalne ostatnio. Słuchajcie, wszyscy się pytają o moje usta. Update jest taki, moim zdaniem wygląda to naprawdę dobrze i naturalnie.
Nee, dit dan.
Chłopaki, jecie ładnie?
Tak. Nie.
<laughs> Smacznego. Chcesz malutką łyżeczkę, Zołka?
Tak, ja lubię takie soczki.
Nou, niet aan mij.
Chłopaki, co robią? Chłopaki, co robicie?
To ja jestem.
A Marcel sobie... <laughs> Czy to jesteś żołnierzem?
I gram.
Grasz sobie?
A mogę podać tutaj.
Ale widzę, że się bawiliście tutaj ładnie.
Tak.
No możesz sobie coś tam pograć. Jesteś żołnierzem?
Tak. Chyba.
Bawisz się z Marcelkiem?
Nie jest Marcel.
Marcelek jest chyba w toalecie, wiesz?
Czego?
Ona mówi papa, no.
O nie, mi tak nie rób.
<laughs> O nie, mi tak nie, o nie, mi tak nie rób.